Od wszystkich no, biła ta informacja, jeśli mogę użyć takiego kolokwializmu, obawy o to, co się stanie właśnie w wyborach, o uczciwość tych wyborów, ale w sumie pozytywna energia. Oprócz tych obaw, bo one nie wynikają z dzisiejszej sytuacji, wczoraj, przedwczoraj. Te obawy wynikają, są dużo wcześniejsze, przecież po to też ruch kontroli wyborów został stworzony, bo wiemy, że istnieje zagrożenie duże związane z tym, jak te wybory będą przebiegały. W związku z tym wiadomo, że ta atmosfera była taka pod tym kątem mobilizująca. Natomiast na samej konferencji no, emocje były wielkie. Ja zadawałem niektórym politykom takie pytanie <laughs>